Dzień dobry, nazywam się Justyna Stanejko i jestem farmaceutą, magistrem farmacji. Fascynowała mnie praca farmaceutów, wydawała mi się bardzo ciekawa i osoby pracujące w aptece miały ogromną wiedzę, też chciałam tak pracować. Przede wszystkim w tym zawodzie obsługujemy pacjentów, zajmujemy się ludźmi, przeważnie chorymi, starszymi, młodszymi, dziećmi i tak naprawdę czuwamy nad ich zdrowiem. Jesteś, jesteśmy takim łącznikiem między lekarzem a, a pacjentem, jesteśmy takim uzupełnieniem kuracji, tak, lekarz wypisuje leki na receptę, natomiast my jeszcze to wszystko przechodzi przez nasze ręce, sprzedajemy to, plus dosprzedajemy, słyszymy o różnych innych objawach niepożądanych od pacjentów, staramy się uzdrowić, uleczyć. Przede wszystkim no, trzeba mieć wiedzę, tak, ogromną wiedzę z każdej dziedziny i trzeba być komunikatywnym, trzeba być obrotnym, operacyjnym, miłym, uśmiechniętym, no i przede wszystkim trzeba kochać ludzi. Trzeba na pewno być dynamicznym, tak? Osoby y, takie bezpośrednie, dynamiczne, komunikatywne, y, miłe i mające oczywiście wiadro cierpliwości. Dwa wiadra cierpliwości najlepiej w tym zawodzie. No najtrudniejszy był początek, bo trzeba było się wszystkiego nauczyć, bo studia, wiadomo, jest część teoretyczna, natomiast całą wiedzę i wykonywany zawód uczymy się na miejscu po ukończeniu studiów, więc początki były trudne, bo nie dość, że ciężko było czytać te recepty, plus jeszcze jak zostały odczytane, trzeba było znaleźć ten lek w danej aptece, one są posegregowane, pogrupowane, natomiast no, trzeba było tego wszystkiego się nauczyć. Teraz już nie. Obecnie piętnaście lat jestem w zawodzie, więc absolutnie nie. Tak, pracuję w kilku aptekach, nie mam problemu, wchodzę i staję, od razu obsługuję i, i, i kompletnie nic. Kończyłam Uniwersytet Medyczny. Ja zaczynałam jeszcze lata temu, nazywało się to Akademią Medyczną w Białymstoku. Studia to są stacjonarne, pięcioletnie, pięć lat. Chodzimy na zajęcia, wykłady, ćwiczenia, kolokwia, egzaminy. Na piątym roku mamy, piszemy pracę magisterską, bronimy ją w czerwcu. Później czekamy na sześciomiesięczny staż zawodowy. Zaczyna się on od pierwszego października, kończy się trzydziestego kwietnia. W kwietniu uzyskujemy prawo wykonywania zawodu z Izby Aptekarskiej z danego regionu, w którym chcemy podjąć pracę, i dyplom ukończenia uczelni i tak naprawdę idziemy do pracy po majówce i pierwsza wypłata pierwszy albo dziesiąty czerwiec.
E, tak, trudne, ciężkie, nudne, bo jest chemia, biologia, chemia, biologia, chemia leków, biochemia, botanika, technologia postaci leków, więc jest taka teoria, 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 mało praktyki, niestety mało w aptece, natomiast wzory chemiczne, nazwy leków, substancji, tak to wygląda. No właśnie nie, studia są bardziej takie teoretyczne. Po trzecim roku trafiamy na praktykę do receptury, więc wykonujemy kilka maści recepturowych. Obecnie receptura tak zanika, więc później słabo z tą recepturą. Po czwartym roku trafiamy do apteki szpitalnej, więc tam wykonujemy, przygotowujemy leki na oddziały zapotrzebowania lekarskiego. Natomiast tak naprawdę zawodu uczymy się na tym sześciomiesięcznym stażu zawodowym, tak? Także tak naprawdę wchodzimy i, i musimy się wszystkiego nauczyć. Tak, jako magistrowie farmacji musimy uczestniczyć w takich szkoleniach ciągłych, kursach. Jesteśmy rozliczani z tego przez Izbę Aptekarską. Co pięć lat musimy wysłać zestaw odbytych kursów. Łączna suma punktów na tą chwilę jest sto punktów, więc jesteśmy z tego tak jak najbardziej rozliczani.
Na tym stanowisku?
Godziny pracy z, y, polegają na tym, że pracujemy w tych godzinach, do której apteki trafiamy, tak? Są apteki, które są otwarte do osiemnastej, są apteki, które są do dwudziestej pierwszej i my w tych godzinach pracujemy, tak? Ja jestem w aptece, w której mam dwunastogodzinny cykl pracy, w związku z tym mogę pracować cztery dni w tygodniu, później mam cztery dni całe wolne, tak? Mogę, mogę pracować co drugi dzień, co dwa dni, jestem kierownikiem, więc ja ustalam grafik. Natomiast mi bardzo pasują zmiany dwunastogodzinne, pracuję ósma dwudziesta, tak? Są apteki, w której jest dwóch magistrów, ja pracuję z kolegą naprzemiennie. Natomiast są apteki, w których magistrowie pracują po pół dnia, w związku z tym tydzień otwierają, są od ósmej do szesnastej, natomiast drugi magister jest od ósmej do dwudziestej, czy do dwudziestej pierwszej i wtedy cały tydzień kończy pracę o dwudziestej pierwszej, łącznie z sobotą. Są też apteki otwarte w niedzielę, również pracujemy wtedy w niedzielę. Rocznie ciężko mi jest przeliczyć to, natomiast miesięczne stawki technik od czterech tysięcy, cztery pięć to jest taka stawka na tą chwilę wynagrodzenia miesięcznego. Magister od sześciu, sześć, siedem, tak, to tak, no i więcej, plus oczywiście dochodzą jeszcze jakieś tam premie za dosprzedaż, za jakieś tam dodatkowe, dodatkowe rzeczy, które też robimy w rozliczeniu. Natomiast no, kierownik od tych ośmiu to już tak osiem, dziewięć, w zależności od apteki. Tak to wygląda miesięcznie.
No na pewno człowiek przyjdzie i zaskoczy, tak? Kilka, kilka sytuacji było w moim życiu, że ktoś tam przyszedł, się rozbierał, pokazywał, tak, co go boli, jak go swędzi, tak to wygląda. Miałam starszą panią, która przyszła, chciała kupić pampersy, po czym ja jej przyniosłam i beżowe, i białe, po czym ona do mnie powiedziała: proszę panią, nie takie, takie ja mam, ja chcę takie piękne, koronkowe. No tym mnie zaskoczyła, bo kobieta osiemdziesięcioletnia przy nietrzymaniu moczu czekało, chce piękne, koronkowe, no to tak, to było dla mnie zaskoczenie. Tak, tak, bardzo polecam ten kierunek, te studia i tą pracę, bo na pewno po skończeniu tych studiów i będąc w tej pracy jesteście wykształconymi, mądrymi ludźmi, mającą szeroką, szeroki zakres wiedzy, jeżeli chodzi o sprawy medyczne, tak, wiecie wszystko o szczepieniach, wiecie wszystko o żywieniu pozajelitowym, o workach, urologii, nefrologii, jesteście super w okulistyce, ginekologii, wenerologii, jesteście po prostu takim jakby lekarzem nad lekarzami, w sensie bijecie wiedzą każdego jednego lekarza, bo jesteście po prostu z każdej, z każdej dziedziny macie ogrom wiedzy, plus macie wiedzę na bieżąco, bo to przez wasze ręce przychodzą wszystkie leki, tabletki, syropy, te wszystkie, które wchodzą na nasz rynek polski, tudzież ściągane z zagranicy. Także tak, polecam bardzo, tak, tak, tak. Natomiast no, olbrzymi plus, że jesteśmy w deficycie, jeżeli chodzi o ludzi do pracy, więc jak skończycie te studia, do jakiegokolwiek miasta nie traficie, macie zagwarantowaną pracę, bo w każdym mieście magister farmacji jest poszukiwany i, i tak, także jak przejdziecie przy jakieś miasto, nawet w naszym mieście Giżycko jest kilka etatów dla magistra, w jakimkolwiek mieście nie będziecie, złożycie C V, to ja Wam gwarantuję pięć telefonów i naprawdę będziecie w stanie wynegocjować jakieś fajne pieniądze, tak, bo, bo powiecie, że jako magister dostaliście propozycję siedem, to inna sieć Wam powie, ja daję Wam siedem, pani siedem i pół i, i po prostu tak. No fajnie znać języki, wiadomo, warto, natomiast jak stoisz w aptece, tak Polska stała się krajem turystycznym i ty nie wiesz, w jakim języku przyjdzie, do ciebie będzie mówił pacjent, tak? Mamy i rosyjski, i białoruski, ukraiński, hiszpański, grecki, portugalski i miałam w swojej karierze zawodowej kilku pacjentów po dziś dzień, nie wiem, w jakim języku oni do mnie mówili, bo oni jak zaświergotali, to ja zrobiłam wielkie oczy, a oni jeszcze większe, bo <laughs> zaczęłam do nich mówić po polsku. Ale całe szczęście mamy telefony i translatora, więc to nam ułatwia pracę, więc pacjent sobie świetnie z tym poradzi i naprawdę. A angielski kali jeść i pić to wystarczy, pomachać rękami można też. Tak.
Dziękuję również bardzo, miło mi było, także zachęcam. Tak.